Cześć wszystkim! Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie Studia Ruchu Czystych Serc.
Dziś porozmawiamy o temacie jakże ważnym, szczególnie w ostatnim czasie związanym z pandemią koronawirusa. Porozmawiamy dzisiaj o samotności, co jest jej przyczyną, jak ją możemy zwalczać i też do czego może nas ukierunkować. A naszym gościem będzie Małgorzata Sołtyk. Witamy serdecznie w naszym studiu dzisiaj Małgorzatę Sołtyk, która opowie nam dzisiaj troszeczkę o samotności.
Witam.
Gosiu, no nie można Cię nie przedstawić. Wiemy, że pracujesz w redakcji Miłujcie się i ostatnio właśnie mówiłaś troszeczkę na temat samotności i dzisiaj chcemy ten temat rozszerzyć. No to właśnie, Małgosiu, dlaczego podjęłaś na samym początku, w sensie skąd ten temat? Skąd ten temat samotności i co się z tym wiąże?
Temat wykiełkował w czasie lockdownu koronawirusowego, tego pierwszego na wiosnę, dlatego że miałam mówić konferencję do Wspólnoty Warszawskiej i myślałam właśnie, co na ten czas by było najbardziej potrzebne, jaki temat warto poruszyć. No i siłą rzeczy ta samotność się pojawiła. Wiele ludzi mówiło właśnie o tym, że ma trudności z tą samotnością. Niektórzy pierwszy raz w ogóle w życiu się znaleźli w takiej sytuacji odcięcia i nie tylko od relacji międzyludzkich, ale w ogóle takich aktywności życia codziennego, zajęcia, spotkania, jakieś kursy, studia i praca. I tak naprawdę wszyscy żeśmy nagle stanęli przed tym wyzwaniem, jakim jest właśnie bycie w samotności i takie odcięcie od różnych bodźców w naszym życiu. Zostanie sami z sobą.
A w ogóle, czy to jest tak, że każdy z nas jakby przeżywał tą samotność?
Oczywiście, to znaczy każdy z nas, bo może zacznijmy od tego, czym jest w ogóle definicja samotności, dlatego że czym innym jest samotność, a czym innym jest osamotnienie. Samotność to jest jakby postrzegane przez nas właśnie odczucie samotności, czyli jest to w dużej mierze zależne od jakby naszego myślenia, naszych emocji, naszego wnętrza po prostu. Jest to coś subiektywnego, co nie znaczy, że samotność jest w ogóle jakby wymysłem naszym, czy tylko wytworem naszej wyobraźni, że się dzieje tylko w naszej głowie. Tylko że chodzi o to, że jeżeli człowiek jest właśnie na przykład właśnie w osamotnieniu, to może to przeżywać w sposób dobry, rozwijający albo taki, który jest dla niego destrukcyjny. I tak samo może być osoba w tłumie czy wśród osób żyjąca bardzo intensywnie, a też odczuwać taką samotność negatywnie, prawda? Więc to jest jakby to rozróżnienie, prawda? Bardzo musimy to mocno tutaj podkreślić, że to jest właśnie to, co my we wnętrzu, co my z tym poczuciem samotności robimy. Druga rzecz, wracając w ogóle jakby do korzeni tego, kim jest człowiek, to każdy z nas jako człowiek ma w sobie tą przestrzeń odczucia samotności. To znaczy, to Jan Paweł II o tym mówił, pierwotna samotność, która jest w nas, dlatego że my za Bogiem tęsknimy. Pan Bóg stworzył nas do wspólnoty ze sobą i tylko tak naprawdę tą samotność tak do głębi na 100% może w nas wypełnić tylko Pan Bóg. Dlatego ta samotność to jest jakieś takie przyzywanie Pana Boga. Jan Paweł II też mówi, głębia przyzywa głębię. Dlatego my nie możemy poczucia jakby człowiek nie może się zaspokoić rzeczami materialnymi. Nawet druga osoba w pełni na 100% nie wypełni nas. Tylko Pan Bóg jest tym naprawdę dopełnieniem człowieka. Dlatego ta samotność w każdym z nas się pojawia.
No dobrze, a co powoduje, że czujemy się samotni?
Tak naprawdę w dużej mierze nasze wewnętrzne przekonania i to, co my sami o sobie myślimy. I tutaj taki przykład, który dosyć dobrze to obrazuje. Jest jakieś zdarzenie, na przykład widzimy naszego znajomego na ulicy i z daleka mu machamy, krzyczymy do niego i on nie reaguje i po prostu, nie wiem, wsiada do samochodu, odjeżdża. I mamy wtedy wielkie poczucie, najczęściej człowiek reaguje spontanicznie tak, że sobie myśli, że ten ktoś nas unika albo udaje, że nas nie zna i tak, no, bardzo nam się przykro najczęściej robi. I tak rzeczywiście większość ludzi spontanicznie reaguje, że zaczyna źle o sobie myśleć, że ktoś nie chciał się przyznać do znajomości. A tak naprawdę przyczyny mogą być różne, że ktoś, nie wiem, nie usłyszał albo nie wiem, zdarzyło się coś złego w jego życiu, się dowiedział o jakiejś bardzo złej, smutnej wiadomości i po prostu był tak skupiony, że nas rzeczywiście nie zauważył, albo ma słaby wzrok, albo cokolwiek innego, nie usłyszał, bo samochód przejeżdżał inny. Więc tak naprawdę przyczyn może być kilka różnych, ale może się też zdarzyć, że oczywiście słyszał nas czy widział i po prostu zachował się brzydko i nie zareagował, prawda? I tutaj bardzo ważne jest to, żeby sobie właśnie zracjonalizować tą sytuację, czyli nie zacząć od razu bardzo negatywnie o sobie myśleć, że to ja jestem głupia, że nikt się do mnie nie przyznaje, nikt mnie nie lubi, tylko sobie pomyśleć, może była jakaś przyczyna, której nie znam, obiektywna, jakby zewnętrzna, a nawet jeżeli okaże się, że ta osoba po prostu się źle zachowała, to znaczy, że ona ma problem, jakby ona się brzydko zachowała, a nie my. Więc tu właśnie ten czynnik jakby racjonalizacji jest bardzo ważny, bo w momencie, kiedy jest właśnie to zdarzenie, potem filtr naszych jakby emocji, naszych myśli i potem są jakby reakcja, tak? To, co się w nas budzi. I my ten filtr naszych emocji tak naprawdę właśnie możemy przez nasze myślenie przepracowywać, racjonalizować sobie te zdarzenia i uzyskać nowy wynik emocjonalny. Czyli jak ja sobie pomyślę, no brzydko się zachowała ta koleżanka, nie wiem, pomodlę się za nią, albo no nie wiem, może się dowiem, dlaczego tak jest, może ktoś jej wcześniej coś przykrego zrobił, to człowiek jakby zaczyna pracować nad tą sytuacją, a nie poddaje się tym spontanicznym, negatywnym emocjom.
Gosiu, a czy świat cyfrowy w tym pomaga? W tym sensie, że ludzie teraz rozmawiają ze sobą przez SMS-y, nawet już czasami nie rozmawiają przez telefon. I później, jeżeli mają dokonać takiej analizy właściwie, co mnie dotknęło, dlaczego ktoś się zachował, czy to nie jest tak, że my troszeczkę pochopnie i bardzo na szybko właśnie racjonalizujemy, w sensie, że sami jakby się dobijamy tym, co stworzymy w swojej głowie?
Tak, tak naprawdę świat cyfrowy bardzo pogłębia tą samotność, dlatego że w kontakcie międzyludzkim nie jest tylko mowa potrzebna, to znaczy my odbieramy jakby całego człowieka, prawda, będąc z nim bezpośrednio, no to jest mowa ciała, jest, nie wiem, czasem wzrok może bardzo wiele powiedzieć, prawda, dotyk też, jak się dotknie do kogoś rękę, to inaczej pocieszasz kogoś przez telefon, a co innego jak, nie wiem, możesz go przytulić albo złapać za rękę chociażby i zupełnie inna więź się nawiązuje. Druga właśnie rzecz, że każde medium jest jakby takim filtrem, że dużo łatwiej ten przekaz błędnie zrozumieć, dużo łatwiej dojść do jakby jakiegoś nieporozumienia i też dużo trudniej chyba jest w ogóle nawiązać taką głęboką relację, bo człowiek się może schować za ekranem, prawda? Albo na przykład tam pisze, nie wiem, ktoś ci napisze coś śmiesznego, ty piszesz ha, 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 ale na przykład, no nie wiem, przeżywasz akurat, jesteś smutny, tak? I z drugiej strony ten człowiek nie widzi, że ty przeżywasz jakieś smutne chwile. Dużo łatwiej się schować w różnych takich swoich właśnie trudnościach, odseparować się od drugiej osoby. I właśnie w tej dobie koronawirusa tak naprawdę to jest poważny problem, że ludzie rezygnują, w ogóle wcześniej, to był też wcześniej problem, że jak internet bardzo mocno wszedł, to jest takie po prostu zjawisko już globalne, że ludzie zastępują kontakt prawdziwy face to face, <laughs> face'em chociażby, tak? Czyli komunikacją przez media społecznościowe czy przez komunikatory. I to nie jest jakby komunikacja jeden do jeden. To nie zastępuje w pełni realnej bliskości drugiego człowieka.
Czy z samotności możemy wyciągnąć coś dobrego?
Jak najbardziej. Oczywiście. Myślę, że warto tutaj też zaznaczyć, że każdy może się czuć samotny, nie tylko osoba żyjąca samotnie, bo tak się uważa, że jakby tylko osoby samotne mogą doświadczać tej samotności. Nie. Można też doświadczać i zazwyczaj tak się dzieje, z powodów, o których mówiłam, właśnie tego pragnienia Boga tak naprawdę, że samotności można też doświadczać będąc w małżeństwie, nawet szczęśliwym małżeństwie. Zawsze jest ta przestrzeń, kiedy człowiek może tę samotność przeżywać. I właśnie ona może być tak naprawdę przyczynkiem do czegoś pięknego i dobrego w naszym życiu. Otóż do otwarcia się na Pana Boga. Dlatego, że właśnie to poczucie może nas jakby popchnąć, czy jakby nakłonić do tego, żeby nawiązać głębszą relację z Panem Bogiem, żeby On właśnie w to miejsce tego poczucia samotności wszedł. I w ogóle myślę, że można nawet taki jakby apel sformułować właśnie dla osób, które na przykład właśnie czują, że jakoś mają za dużo tego czasu, że są same, że nie spędzają go w towarzystwie. Zastanów się, może właśnie ten czas takiego odosobnienia od innych ludzi jest dany przez Boga, żeby czas, który można spożytkować na modlitwę, na taką osobiste spotkanie z Panem Bogiem. Nie modlitwę, która na przykład jest zorganizowana we wspólnocie, że są jakieś formuły narzucone, tak to nazwijmy, ale jakby zaplanowana ta modlitwa, ktoś na przykład opracowuje tekst, tylko jeżeli ja jestem sama, na przykład, nie wiem, w pokoju albo idę sama do kościoła na adorację, to tak naprawdę nie muszę nic udawać. To znaczy człowiek wtedy ma taką szansę bycia naprawdę takim ogołoconym przed Panem Bogiem. I mi się wydaje, że wiele osób jakby, myślę, że nie wiele osób, ja też mówię o sobie, przyjmujemy jakieś maski, jakieś takie schematy, jak się modlić, że trzeba być grzecznym tutaj, prawda, przed Panem Bogiem, pokornym. I na przykład człowiek potrafi coś udawać, kiedy w nim się na przykład buzuje albo ma jakiś żal do Pana Boga. I właśnie ta samotność jest tym czasem, kiedy nie trzeba nic udawać. Przecież Pan Bóg i tak nas zna, prawda? Więc to chodzi jakby takie zupełne otwarcie się i taką spontaniczność, naturalność. Myślę, że to jest wielka szansa. Jeżeli ktoś ma rodzinę, na przykład właśnie dużo dzieci, to myślę, że matki, <laughs> które ogarniają życie rodzinne, czy ojcowie, są w stanie powiedzieć, jak trudno jest zorganizować taką moment ciszy, spotkania z Panem Bogiem, kiedy tak naprawdę często za tym tęsknią, za takim momentem sam na sam spotkania z Bogiem, a osoby właśnie żyjące samotnie tak naprawdę mają ten czas dostępny, prawda? Dużo łatwiej mogą to spożytkować i wtedy ta samotność staje się wielkim dobrodziejstwem, bo po prostu jest to szansa taka, która może nas przemienić. My możemy niesamowicie tak naprawdę w tej samotności bardzo duchowo się rozwinąć. Porzucić te wszystkie podpórki, jakieś właśnie wspólnoty, czy spotkania z innymi ludźmi, że ktoś nas na przykład prowadzi do Pana Boga, że nie wiem, chodzimy z rodziną, ze wspólnotą do kościoła. Możemy zweryfikować, czy jak ja jestem sama, to czy rzeczywiście się modlę, czy się spotykam z Panem Bogiem i jak ta modlitwa wygląda. Więc tak naprawdę patrząc od tej strony, to samotność jest wielką szansą dla każdego właśnie spotkania Pana Boga.
Samotność może nam pomóc w rozwoju duchowym. Ale teraz tak, jeżeli patrząc na relacje międzyludzkie, czy to nie jest tak, że jeżeli ja się czuję samotna, to tak naprawdę wokół mnie jest wiele osób, które czują się samotne? I czy to nie jest przypadkiem też możliwość jakby do rozwoju dla mnie w takim społecznym rozwoju?
Mhm. Oczywiście tak, dlatego że tak jak już wcześniej też powiedzieliśmy, że coraz więcej osób odczuwa tę samotność. Na to wpływają media te cyfrowe, które separują ludzi od siebie. Na to wpływa chociażby obecna sytuacja, kiedy ludzie są przymuszeni też do jakiejś tam izolacji. I tak, to jest prawda, że tak naprawdę można pomyśleć też od drugiej strony, kto obok mnie jest samotny. Nie tylko się skupiać na swojej własnej samotności, tylko też myśleć o tym, że może wokół mnie też są inne osoby, które tęsknią za jakimś towarzystwem, właśnie za kontaktem z drugim osobą, z drugim człowiekiem. I może ja, jeżeli odczuwam tą samotność, to mogę być darem dla kogoś, tak? Żeby komuś tą samotność wypełnić swoją osobą i ja mogę być darem dla kogoś. I to jest rzeczywiście też jakby zmiana takiego myślenia, prawda? Trochę z takiego egoistycznego nastawienia na siebie, na to, że ja bardziej patrzę na drugiego człowieka. I tak naprawdę naszą postawą możemy w ogóle zacząć zmieniać postrzeganie w ogóle samotności w społeczeństwie. Bo trochę ona się tak kojarzy jako takie piętno społeczne, prawda? Że jak ktoś odczuwa samotność, to znaczy, że jest jakiś niefajny, że jest aspołeczny, że ma może jakieś straszne wady charakteru, a tak nie jest. Tak naprawdę każdy z nas może tę samotność odczuwać i po prostu tak naprawdę warto się poczuć jako ktoś, kto może zaradzić czyjejś samotności, a nie tak być biernym, tylko niech ktoś do mnie przyjdzie, żeby ktoś do mnie zadzwonił, że nikt mnie nie zaprasza na spotkania i tak dalej. I to też jest jakby taka reguła właśnie, że osoby, które odczuwają takie osamotnienie i cierpią przez to, Że często po prostu biernie czekają na inicjatywę czyjąś. A tak naprawdę warto przejąć inicjatywę i właśnie kogoś zaprosić tutaj na niezobowiązujące spotkanie, prawda? Niekoniecznie to musi być jakieś, nie wiem, że dziewczyna chłopaka zaprasza i od razu jakiś z podtekstem, że już do ślubu, prawda? Tylko chodzi o takie towarzyskie, po prostu, żeby być przyjacielem dla innych ludzi. I tak na przykład my w RCS-ie przecież to jest wspaniała wspólnota, która właśnie taką bezinteresowność pokazuje. Jest przykładem świetnie tego, jak ludzie otwarci na siebie, bezinteresownie mogą sobie pomagać i naprawdę się wspaniałe przyjaźnie zawiązują. Właśnie przez to takie po prostu otwarcie, bycie dla drugiego człowieka, podzielić się wiarą, czasem jakimiś swoimi trudnościami. Ta wspólnota się zacieśnia, oczywiście wszystko wokół Pana Jezusa, prawda? <laughs>
A czy masz jakieś konkretne rady, dzięki którym możemy przeciwdziałać tej samotności?
Tak, w ogóle zainteresowanych tematem odsyłam do książki Kevina Vosta Przewodnik po samotności i tam autor wymienia 30 sposobów miłowania bliźniego i myślę, że właśnie miłość jest takim kluczem do tego, żeby wyjść z naszej samotności, dlatego że wychodzimy do drugiego człowieka. Czyli na przykład zadzwonić do kogoś, odnowić stary kontakt, cieszyć się małymi rzeczami, spotykać się, nie wiem, z dalszą, bliższą rodziną, cieszyć się dziećmi też na przykład, to jest bardzo ciekawe, taki punkt właśnie tu autor wymienia, że taka radość dziecięca, ona jest taka uwalniająca, jakby taka Boża, taka czysta radość, prawda? Więc właśnie też, żeby się uśmiechać, żeby dostrzegać też dobre strony życia, po prostu jakby tak pozytywnie patrzeć na życie jako na dar Pana Boga. Ale też takie bardzo praktyczne rzeczy, na przykład warto sport uprawiać. To jest zdrowe i nie tylko dla ciała, ale i dla ducha. Myślę, że to jest szczególnie rada dla mężczyzn, prawda, że ta tężyzna fizyczna też człowieka jakby poprawia jego samopoczucie, endorfiny się wydzielają, prawda? To jest po prostu taka bardzo uniwersalna rada. Ale na przykład można też, nie wiem, napisać do kogoś list, to jest taka już można powiedzieć archaiczna forma komunikacji, no ale wysłać komuś list, to myślę, żeby było coś zupełnie wyjątkowego. Warto organizować jakieś na przykład wspólne wyjścia, ale nie takie, żeby po prostu wyjść, tylko na przykład, nie wiem, na kajaki. No może teraz trochę trudniej, ale do lasu, jakieś takie w konkretnym celu albo jakieś hobby też sobie znaleźć. Może znaleźć właśnie też towarzyszy do jakiegoś hobby, żeby wspólnie robić, nie wiem, szydełkować albo grać w piłkę, uczyć się grać w szachy. Tak naprawdę pomysłów jest mnóstwo. Można Pożyczyć od kogoś książkę albo komuś pożyczyć moją ulubioną książkę, pożyczyć komuś i potem jest temat do rozmowy. Jeżeli to jest jeszcze jakaś wartościowa, duchowa książka, to przy okazji pogłębiamy tutaj, prawda, życie duchowe z Panem Bogiem. Można nawet się umówić z kimś, pójść razem na mszę świętą w niedzielę, albo na różaniec taki gdzieś w lesie, że się pójść drogą, czy teraz na drogę krzyżową gdzieś, chociażby w takim, nie wiem, w przyrodę gdzieś, albo nawet po mieście, czy zorganizować grupę modlitewną za kogoś potrzebującego, odwiedzić kogoś w szpitalu potrzebującego. Zobaczcie, pomysłów jest tak naprawdę bardzo dużo i to wszystko jest motywowane we wnętrzu jakby najgłębiej właśnie tą miłością bliźniego, czyli we wszystkich tych rzeczach, kiedy człowiek ma motywację taką, żeby być dla innych, żeby jakoś Pana Boga też innym nieść, no to jeszcze bardziej jakby człowieka rozwija i tak naprawdę no jeszcze bardziej on się zbliża nie tylko do Pana Boga, ale właśnie do drugiego człowieka.
Ale w zasadzie od czego zacząć, jeżeli zdaję sobie sprawę, jeżeli zauważam, że czuję się samotna? Bo praktyczne rady, odezwij się do kogoś, napisz do kogoś, zobacz, może ktoś czegoś potrzebuje. Ale taki ten pierwszy moment, kiedy ja rozpoznam w sercu, że ja czuję się samotna, to co zrobić, żeby sobie to wszystko dobrze poukładać, żeby nie przesadzić też, albo żeby sobie nie zrobić jakichś dużych wymagań, do których i tak, tak, których i tak nie będę potrafiła spełnić.
Że wszystko naraz. <laughs> Tak. Więc no właśnie, tu co mówisz, za dużo wymagań. Myślę, że po pierwsze warto zwrócić się do Ducha Świętego, czyli po pierwsze moment modlitwy, żeby Pan Bóg nas w tym pokierował, żeby On pokazał nam nasze serce, żeby nam dał doświadczyć swojej miłości, prawda? I wtedy człowiek po pierwsze wewnętrznie się zmienia z Panem Bogiem. Po drugie, warto sobie tak na spokojnie zastanowić się i zrobić takie rozeznanie, co powoduje, że ja jestem samotna, co budzi moje, jakby, co budzi jakieś negatywne emocje, co powoduje cierpienie w moim życiu. I tak naprawdę właśnie te emocje w sobie i to swoje nastawienie, myślenie o sobie możemy po pierwsze zmienić. Dlatego, że nie możemy zmienić drugiego człowieka, nie możemy zmienić zachowania innych ludzi, prawda? Możemy siebie zmieniać od wewnątrz. No i jeżeli już sobie tak na spokojnie z Panem Bogiem zdamy z tego sprawę, to właśnie zacząć od małych kroczków, czyli nie hura, wszystko naraz robię, tylko właśnie po kolei, co mogę zmienić, nie siedzieć i użalać się, bo samym myśleniem się człowiek nic nie zmieni, tylko właśnie musi pierwszy krok zacząć robić. Jeżeli czuję się samotna, zadzwonię do kogoś, prawda? Czyli zacząć działać.
Duch Święty daje łaskę nie na myślenie do przodu, a jak ja kiedyś przyszłość, a jak tam przeszłość, ktoś był przykry, a jak się kiedyś do mnie, czy się odezwie, czy nie. Na myślenie Pan Bóg nie daje łaski. Duch Święty przychodzi i do działania naszego. Jeżeli ja teraz, dzisiaj, w tym momencie coś robię, to wtedy Duch Święty daje mi łaskę, żeby to robić dobrze z Panem Bogiem. Więc myślę, że taka rada, żeby po prostu zamiast myśleć, zrobić pierwszy krok. Warto też sobie postawić pytanie, czy aby ta samotność nie jest wielkim darem Pana Boga, dlatego że jako ludzie wierzący wiemy, że Pan Bóg kieruje naszymi losami. Jeżeli Mu się zawierzamy, to w ogóle w sposób szczególny nami kieruje. Czy ten czas takiego osamotnienia nie jest właśnie szansą na to, żeby wzrastać duchowo, żeby się otwierać na Pana Boga, żeby pogłębiać swoją relację i czy nie jest zaproszeniem do krzyża Chrystusa, żeby wziąć i objąć ten krzyż, żeby pokochać samotność i jakoś się zjednoczyć w tym przeżywaniu z Chrystusem. Teraz mamy czas Wielkiego Postu, więc tak naprawdę to są ten czas, kiedy właśnie się jednoczymy z tym cierpieniem Chrystusa w sposób szczególny. Więc może to jest taka wielka szansa do tego, żeby jakieś owoce wielkie duchowe wzrosły. Może to jest szansa, żeby ofiarować to swoje poczucie samotności, jakieś cierpienie za kogoś potrzebującego. Może na przykład za małżeństwa, które przeżywają trudność w relacji. Tak naprawdę owoce duchowe mogą być wielkie. Chciałabym jeszcze jedną ważną rzecz dopowiedzieć, że często osoby, które właśnie w taki zły sposób, destrukcyjny przeżywają samotność, że one mają często tendencję do takiego bardzo negatywnego, no negatywnej pamięci, może tak to nazwijmy, że pamiętają tylko sytuację, kiedy ktoś na przykład nie zadzwonił albo pominął w jakichś zaproszeniach, takie, albo nie wiem, przykro się odezwał, czy jakoś nie nawiązał rozmowy, tylko takie smutne i przykre, dołujące się i tak się dołują właśnie tą swoją pamięcią i tylko o takich rzeczach, przez takie jakby negatywne sito o swojej pamięci, o swojej przeszłości pamiętają, a tak naprawdę tutaj człowiek powinniśmy nad tym pracować, żeby być przy prawdzie, to znaczy nie robić sobie selekcji i tylko pamiętać o tych przykrych rzeczach, gdy ktoś mnie nie przywitał albo ktoś tam mnie pominął, tylko patrzeć, że były na pewno też sytuacje miłe. I to jest bardzo ważne, bo to też kształtuje nasze myślenie.
Małgosiu, serdecznie Ci dziękuję za te słowa o samotności, szczególnie takie ważne teraz, w tym czasie. I miejmy nadzieję, że te słowa być może komuś pomogą, aby rozpoznać tę samotność, ale też, żeby odpowiednio ją wykorzystać i rozwinąć przede wszystkim siebie.
Bardzo się cieszymy, że byliście dziś z nami. Mamy nadzieję, że coś wykorzystacie z tej dzisiejszej naszej rozmowy.
A zarazem zapraszamy Was na kolejny odcinek studia już za 2 tygodnie.